Cześć, cześć, cześć! Smyku z tej strony. Zapraszam Was na mój kanał o nazwie Turbo Knur.
Turbo Knur.
W tym odcinku będę robił twarogowe pizzerinki na słono i na słodko. Są takie mniamniaśne i turbopampuśne. Ile razy mieliście tak, że nad ranem chcecie zjeść śniadanie, a tu nie ma chleba? Albo jest twarda buła. Ale nic się nie martwcie, mam dla Was super alternatywkę. Pamiętasz ten twaróg, który gdzieś tam w lodówce się czai już od tygodnia? Dzisiaj się przyda idealnie. Zaczynamy od odpalenia pieca, 180 stopni góra-dół. Czas przygotowania naszych turbo pizzerinek to około 40 minut.
Minimum.
Żeby zrobić ciasto na nasze pampuśne pizzerinki, potrzebujemy 250 g twarogu półtłustego najlepiej, 60 g mąki pszennej, proszek do pieczenia oraz 2 jajeczka. Dodatkowo do wersji na słodko cukier waniliowy, do wersji na słono czosnek oraz zioła prowansalskie, może być bazylia, może być oregano, co tam lubicie, wasza inwencja. Na nasze pizzerinki dajemy to, co znajdziemy w lodówce czy w szafce. Przykładowo na wersję słoną ja dzisiaj daję ser, szynkę, czerwoną cebulę, pieczarkę, ogórek kiszony, sos, który mi został wczoraj z obiadu, ale może też być na przykład ketchup. W wersji na słodko mam nutellę, ale może też być czekolada pokrojona albo starta, borówki, truskawkę oraz orzeszki. Ok, zaczynamy od ciasta. Najpierw musimy zblendować twaróg z jajeczkami. Jak nie macie blendera, widelcem też dacie radę. Gdy zblendujemy jajka i twaróg na taką fajną masę, następnym etapem jest dodawanie mąki. Mąkę polecam wymieszać z proszkiem do pieczenia oraz przesiać przez sitko. No i blendujemy.
Ja dzisiaj robię dwie wersje, na słono i na słodko, więc już podzieliłem sobie ciasto. Do wersji na słono leci czosnek, zioła prowansalskie, pieprz i sól. Do wersji na słodko leci cukier waniliowy lub też cukier z wanilią. Jeżeli macie olejek do ciasta, to też będzie spoko. Tak. Teraz wystarczy to wymieszać. Nie potrzebujecie już blendera, wystarczy łopatka, tylko pamiętajcie, żeby ją umyć między jednym a drugim mieszaniem, bo wyjdą Wam turbo dzikie smaki. Teraz potrzebujemy blachę, olej i papier do pieczenia. Smarujemy blachę, żeby papier nam się fajnie przykleił. Fajnie. Papier z góry jeszcze trzeba troszkę musnąć olejem. Czas na formowanie placuszków. Polecam do tego silikonową łopatkę. Na blaszce formujemy z ciasta takie okrągłe placuszki. Cyk, cyk, cyk. Ja tam dzisiaj nie mam czasu, więc robię i na słodko, i na słono na jednej blaszce. Cyk, cyk. Piec nagrzany, więc wrzucamy na 30-35 minut. Ślizga Wam się deska po blacie? Mam na to super sposób. Wystarczy podłożyć pod deskę trochę mokrego ręcznika papierowego i cyk, blat się nie ślizga.
Blat się nie ślizga.
Jak nie macie sera w kostce, tylko w plastrach, wystarczy go cienko pokroić. Ciach, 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 ciach. Sprawdzamy, czy jest zrumieniony z dołu. Jest idealnie. Nasze pampuśne pizzerinki ugniatamy. Dodajemy nutellę, dżemor, masło orzechowe, co tam macie skitrane po szafkach. Wasza inwencja. Moja dzisiaj jest taka. Boróweczki, truskaweczki Orzeszki, orzeszki. Pyszne, zdrowe
Orzeszki.
Możecie też je sypnąć cukrem pudrem. Wersję na słono przyklepujemy. Smarujemy sosem. Jest sos, jest ser, cebula. Ja sobie daję mięsko. Dla dziewczyny wege opcja. Ogórek i pieczareczki. Wrzucamy jeszcze raz na blachę i pieczemy około 5 minut tylko z góry. Badaj strukturę ciasta. No i co? Pizzerinki gotowe, naczynia pomyte, można zajadać. Nasze turbo pizzerinki są mega smaczne, mega pożywne i idealne dla sportowych świrków. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, komentujcie, podawajcie dalej. Żegna się Smyku, czyli Turbo Knur! Co, hapsnę to na raz.